Cześć kochani, witajcie na kanale Belgijska Pralinka. Zapraszam Was dzisiaj na filmik o tym, co jest w mojej torebce. Moją torebkę już wszyscy znają, prawda, z poprzednich filmików. Jest to moja ulubiona torebka obecnie z Deichmanna. Ona jest w kolorze takim kremowym, różowym i beżowym. Z przodu ma złote dżety i jest zapinana z przodu. Oprócz tego ma uszko i pasek na ramię. No i zaczniemy może od dużej kieszeni. Tutaj jest duża kieszeń i jest tam całe mnóstwo skarbów. Zacznę może od tego, że oczywiście portfel, gdzie tam wiadomo, dowód osobisty, jakieś karty, zdjęcia i tak dalej. No oczywiście pieniądze, <laughs> no ba. Następnie mam taki przechowalnik na karty klienta, gdzie moje wszystkie karty się znajdują. No i nigdy nie muszę ich szukać, nie są gdzieś porozwalane, tylko zawsze są tutaj. Następnie drażetki. No jak mi czasem zaschnie w ustach czy coś, no to fajnie mieć coś przerzuć czasami. Mój superaśny telefon. Następnie kartę zapasową pamięci. Tutaj razem z telefonem sobie ona siedzi. Później tutaj jest kalendarz. Zawsze noszę go też ze sobą, bo wiadomo, jakieś spotkania i tak dalej, wszystko zapisuję. I a propos zapisywania, gdzieś tu jest długopis. Także też zawsze mam je przy sobie, żeby no, być zawsze na bieżąco. Następnie mam przy sobie taką małą kosmetyczkę, gdzie wszystkie lekarstwa się znajdują. To znaczy, no wiadomo, jakieś tam tabletki na ból głowy, na ból brzucha, plasterki w razie obtarć na stopach i tak dalej. Także tutaj to zawsze też mam ze sobą. I ostatnia rzecz, która się znajduje tu w tej dużej kieszeni, to moja kosmetyczka. Kosmetyczka już jest stara, kiedyś ją kupiłam na studiach w Rossmannie. Jest dosyć pojemna, no dużo się tam mieści, nie wiem czy... A może pokażę, co tu wszystko siedzi. Szminkę zawsze mam ze sobą, którą mam obecnie też na ustach, w sensie tą, którą noszę, zawsze mam przy sobie. Następnie róż z Bourjois, taki. Następnie puder w kamieniu i on jest właśnie bardzo fajny, to jest akurat z Maybelline, dlatego że się rozsuwa i tutaj ma wacik i lusterko. Następnie, co tu jeszcze się chowa? Aha, korektor, bardzo fajny z NYXa. Możecie sobie zobaczyć. A następnie baza pod cienie, taka z Hemy, taka zwykła. Potem paletka ze Sleeka. Ona się niestety troszeczkę ukurzyła. Oh So Special. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak rozbroję. Zużycie moich cieni. Tak wyglądają cienie.
Bardzo je lubię, bardzo fajnej jakości cienie, także polecam. I co tu jeszcze się chowa? O, jakaś spinka do włosów pojedyncza. Agrafkę też mam na przykład ze sobą. Tutaj zawsze jest wpięta, gdyby coś, jakiś wypadek, nie wiem, na przykład biustonosza myszko by mi strzeliło, zawsze dobrze mieć ze sobą agrafkę. I ostatnia to maskara z Chanel. Taka malutka, ona była do gazety dodana, bardzo fajna. Ślicznie rozczesuje, szczoteczka ślicznie rozczesuje rzęsy, zresztą zaraz Wam pokażę. Tak wygląda szczoteczka. I naprawdę super maskara, mam zamiar sobie kupić pełną wersję. Ale to dopiero będzie musiało jeszcze chwilę poczekać, może na wakacje sobie kupię. Także to jest wszystko, co siedzi w mojej kosmetyczce. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o dużą kieszeń. Zaraz sobie to wszystko schowam. No i teraz następnie kolejna kieszeń to tutaj jest taka kieszeń bezpieczeństwa. Zobaczcie sobie tutaj na zameczek. I tutaj mam chusteczki higieniczne i chusteczki mokre, żeby zawsze mieć co wysiąkać nosek i wytrzeć ręce. Jak czasem, czy jak potrzebuję coś zjeść, to lubię przemyć sobie ręce chusteczkami mokrymi. Aha, i tutaj jeszcze zapomniałam powiedzieć, tutaj są dwie przegródki. Jedna na telefon, a druga tutaj zawsze noszę moją kamerę właśnie, która się właśnie nagrywa, także niestety nie może tu być wsadzona. I to była teraz duża kieszeń, a w małej kieszeni, tutaj tej z przodu, tutaj nie ma zbyt wiele. Jeszcze jakieś dodatkowe pomadki są i do tego pendrive taki rozsuwany, 4-gigowy. No, zawsze warto go mieć z sobą, gdy coś trzeba przegrać od kogoś, jakieś materiały i zawsze się przydaje. I coś jeszcze tutaj siedzi. Tak, <laughs> 2 centy. I to tyle chyba w mojej torebce. Zapraszam wszystkich do kciuków w górę oraz do subskrypcji. Jeżeli lubicie takie filmiki, no to zapraszam również do komentarzy na dole. I to chyba na tyle dzisiaj. Dziękuję wszystkim serdecznie za oglądanie i do następnego razu. Pa, pa, trzymajcie się ciepło.